Wiązać się na całe życie? Szkoda takiego przystojniaka jak ja.
Może omówimy to przy bezalkoholowym?
Po precelki.
No ładne cacko.
O Boże, skąd on się tu wziął? Taki piękny.
No a daleko jeszcze?
Tak.
Daleko jeszcze?
Tak.
No to daleko czy nie?
Nie.
Serio?
Nie!
Daleko jeszcze?
Tak!
Daleko jeszcze?
Tak, daleko!
Daleko jeszcze?
Tak! Daleko jeszcze?
Nie!
No nareszcie!
Czy chcecie dobrowolnie i bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński?
Proszę powtórzyć pytanie.
Czy chcecie dobrowolnie i bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński?
Ile mam czasu na odpowiedź?
Nie masz do dyspozycji żadnego koła ratunkowego.
Będzie musiał radykalnie zmienić styl życia. Nie będzie już chodzenia razem na dziewczynki, koniec z alkoholem, nie mówiąc już o mocniejszych używkach.
Znikąd ratunku, znikąd pomocy.
Ja łapówek nie przyjmuję.
Poznasz jeszcze wiele przyjemności, moje dziecko.
Więc jeśli chcesz mnie pocałować, to nie powstrzymuj się.
Jezu, ale ty piękna jesteś.
Nie poznaję kolegi. Cicha woda.
Coco Jumbo i do przodu, to moje hasło. Dobre, nie?
Ja tak obserwuję i widzę i cieszy mnie to, że w Polsce tak popularne i lubiane jest piwo bezalkoholowe.
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, dla mnie to mało. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, dla mnie to mało.
Zobacz, bracie, spójrz, jak oni się ruszają. Przykumaj te kocie ruchy.
Kasę jak wiewióreczka, szwagier.
Sysunia, ja nie mogę, niebo w gębie. Mm, pycha. Mm, mm, normalnie delicje. Normalnie pecha mam dziś jak nic.
Co się dzieje? No o co chodzi? Przecież miało być tak pięknie.
Chodź, zwiedzimy sobie pięterko.
A swoją drogą pospieszyli się. Dosyć to podejrzane. Oj, ale ja to sprawdzę, gdzie trzeba.
Dziękuję! Bardzo dziękuję! Zostaję do środy. Taka imprezka. <laughs>